Cześć wszystkim, z tej strony Glizdorpl, witam was w kolejnym odcinku z MineMODdowych Przygód, 10. odcinku. I jesteśmy w nowej miejscówie, w nowej, zaraz pokażę, gdzie jesteśmy dokładnie. W tym miejscu jesteśmy, tutaj już zacząłem sobie budować, zaraz zaczniemy budować mniej więcej. I w sumie poleciałem naprawdę nie jest tak daleko, bo w sumie tutaj mamy domek, mieszka gdzieś Dżingis, tutaj mieszka Lisica z Crazysem. W sumie daleko od owiec tak naprawdę, ale naprawdę fajny teren po prostu tutaj znalazłem. Bardzo fajny biom, podobają mi się po prostu drzewa. A drzewa wyglądają tak i zmienimy sobie tutaj kamerkę. Bardzo piękny teren tutaj. Myślę, że tutaj naprawdę fajne domki będzie można zbudować. Ja z tej chwili teraz sprawdzę, czy tutaj mam mniej więcej wszystko wzięte. To bym potrzebować na takie wykończenie troszeczkę domku. A, z drugiej strony jest drewno. Tutaj ciągle zapominam, z której strony jest drewno. Więc sobie byśmy wzięli jeszcze tak, to do tego. Schody. Może jakieś deski oczywiście. Drzwi. Nie będzie tam drzwi, choć zastanawiam się jeszcze. Nie wiem, czy jeszcze dobrze zrobiłem. W sumie musiałbym drzwi zrobić, więc inaczej zrobimy troszeczkę. Potrzebuję płotków. Skrzyneczki już sobie weźmiemy. Dobra, jedzenie jeszcze sobie weźmiemy. I chyba wszystko. Jeszcze weźmiemy to drewno. Chyba wziąłem i ten. Tutaj nie równam terenu, bo chodzi o to, żeby zachować jednak ten wygląd terenu. Już jednak przeszedłem do tego, co kiedyś robiłem. I zacząłem budować, ale skoro mam zrobić mniejsze wejście, zrobię sobie na dwa bloki. Przesunę ten budynek, będzie tak, 3. Wow, ten kilof jest strasznie mega hardkorowy. 3. I poszerzę to troszeczkę dalej. Szybko zniszczyłem, bo to jest nie problem. Się tak szybko niszczy. Tak, o i tutaj zrobimy ścianę. Nie biorę łopatą, bo łopatą też szybko zniszczy.
Dobra, weźmiemy siekierą, najpierw zrąbmy to. I to będzie tutaj. To leżące drewno też zniszczymy, żeby nie przeszkadzało nam tutaj. Jeszcze to zniszczymy. I teraz tak, tutaj będzie ściana. Jeszcze. Będzie drewno. Dokładnie. I tutaj. Tylko nie tak. Tylko prosto do góry. Zróbmy ścianę. I tutaj też oczywiście te drewno. Już sobie zbudowałem, jak widać, ścieżkę powoli taką fajną. Nie wiem, pomyślimy, jak tutaj dalej będziemy budowali. Tutaj będzie tak. Tutaj będzie troszeczkę inaczej. A czemu tego nie wziąłem? Przełożyłem. Jak 2 na 2, to oczywiście zrobimy wejście troszeczkę będzie bardziej w głębi. Wejście. Będzie jeszcze tak zrobione właśnie. O, i tam będą się dopiero drzwi zaczynały. Nie, a nie, wziąłem drzwi. A dobrze, bo myślałem, że się coś źle ustawiły. O, myślę, że tak będzie w sumie nawet tutaj lepiej. Tutaj pójdą po prostu skrzynki do góry. Bo ja tak naprawdę tutaj potrzebuję taką małą przestrzeń. To będzie chyba taka właśnie przestrzeń magazynowa, można powiedzieć. Zobaczymy. Tutaj dalej zalepmy te ściany. I nie mam tego bloku, ale mam tam jeszcze stone'a sporo i właśnie to jest. A dobra, bo shift zapomniałem przytrzymać. I tak się niszczy szybko. W ogóle będę się tutaj pod tego bloku tutaj więcej zrobić. I liany chyba mam w domku, ale nie pamiętam dokładnie. I sobie zaczniemy już robić to bym chyba na tym jednak. Poziomie. Słuchajcie, to będzie dwie skrzynki w górę, to mało. Nie, to zrobimy wyżej. Żeby były trzy skrzynki.
Na razie wejścia nie robię na górę. A, tego bloku muszę podnieść. Tak, bo wcześniej mi starczyło, a teraz nie starczy. To podobnie zrobimy po prostu drabinkę na środku. Zastanawiam się jeszcze. Myślę, że to jeszcze dużo, dużo będzie takich zmian. Mam trochę wełny, więc tutaj na pewno wykorzystam tą wełnę. Na górze. Z tej strony też zabrakło. Ale mam crafting, więc postawmy sobie go tutaj. A oczywiście skrzyneczki też już możemy sobie postawić. Choć szczerze zastanawiam się, bo pewnie sobie inaczej zrobię. Robię tak i tu będą skrzynki jedna obok drugiej. Aż tak robić, czy się opłaca? Czy się opłaca? Tak samo będzie z tej strony. To tutaj muszę dać coś innego pomiędzy nie, bo te akurat się nie postawią. Nie da się tutaj postawić tych skrzyń. Tych właśnie, więc zaraz to skasujemy jednak. W sumie takie nawet wejście. To można jeszcze coś zobaczyć. Tak by było dużo lepiej. Tutaj da się podniszczone jeszcze ten liana i znowu się robi noc. Bardzo, bardzo szybko mija dzień. Jakoś to tak jakby się zmieniło trochę. Już zombiaczki mnie tutaj gonią. A chcę naprawdę spać. Zaraz przyniosę sobie tam łóżko pod rękę. Najpierw sprawdźmy. Tak, tutaj były te. Mogę podpisywać jeszcze. To bym przynajmniej wiedział, gdzie to jest, chociaż i tak mam bałagan tak naprawdę. Co by tu wziąć? Czy co ja potrzebuję? Potrzebuję to.
Przepalarnię zrobimy całkiem w innym miejscu lub na górze zrobimy tam, w tym domku. Drewna nie potrzebuję, ale wiem, co zrobię. Tych półeczek potrzebuję 4. Tam, gdzie te skrzynki na początku postawiłem i tych półeczek też wezmę coś po 4. Choć wezmę wszystkie tak naprawdę. Płyty to śmieci. Też. Są płyty. O! Skoro już mowa o płytach, to bym zrobił sobie też szafeczki. I bym te płyty wziął, ale to później wezmę, bo nie mam miejsca. Piece później. Liście przydadzą mi się za jakiś czas. Nie wiem, które. No zobaczę, chyba te, bo... Nie, te mi się przydadzą, dobra. Okej, bo te to są z tych innych drzew. Chociaż jeszcze już tak pusto. Skrzynki. Piano nie potrzebuję. Dobra, na razie idziemy. A dobra, nie. Płotek ma. O, mam płotek. Deski, deski, deski. A nie, dobra, mam też. Zaraz zrobię te deski. Przecież. O, to niedźwiedź, kurwa, się przestraszyłem. Myślałem, że ktoś do mnie na TeamSpeaku gada, ale przecież jestem wyciszony, jakim cudem to robiłem. Więc tak. Taka. Ja to potrzebuję tak naprawdę niewiele. Zrobimy staka, żeby tutaj... Nie wiem, czemu się nie zastakowało. Tutaj. Tak. I teraz zastanawiam się, jak tu zrobić. Chyba to zrobię sobie na wejściu. Żeby tutaj... O! Tutaj szafeczki sobie zrobię. Myślę, że jak się oświetli, to później będzie to całkiem inaczej. Nie wiem, czemu to takie szafeczki się zrobiły. Zrobimy sobie półeczki tutaj.
Albo mi ogólnie ostatnio coś w ogóle mrygają. Wszystko w tym teksturpaku coś mi mryga. Jeszcze tu mogę beczkę jedną jeszcze zrobić. To już później sobie zrobię. Nie szkodzi. I tamte skrzynki. Skrzynki robiło się... Pamiętam. Lećmy do pierwszej strony. Patyk, drewno, żelazo. Wiem jak się robiło. Muszę jeszcze iść tam. Do statku. Chyba bliżej tutaj przylecę, że i tu, o tu wylądowałbym. Ale to już nie teraz. Żelazo, żelazo, żelazo. Tam z tyłu jest żelazo. Tutaj jest żelazo. Weźmiemy sobie połowę. Tu gdzieś crafting ma? O nie. Jeszcze patyki. Jeszcze patyki. A. Ale dobra, będzie mnie tutaj stać, bo mam skrzynię. A myślę, że już nie będę musiał wracać. W kolejnym odcinku to już tak naprawdę będziecie mieć skończony ten domek, ale... Teraz tak, tak, albo odwrotnie. Ja nie wiem, czy to było już na tej wersji. Nie. Zaraz zobaczę, jak to się nazywało. A, żelazo, patyki, deski. Żelazo, deski. To jest 12 na razie. Robię sobie 18, 20 w sumie. Naprawdę tutaj jeszcze można iść tych skrzyń. 13, przydałoby się równo czysto. 14 skrzyń. Tutaj właśnie takie. Dlatego teraz będzie można fajnie je tutaj stawić. Jak? Wiemy. Żeby były wszystkie równo, po prostu. Tutaj te są inne, te są inne właśnie. O, i wtedy fajnie wygląda to jeden po drugim. Naprawdę całkiem to się prezentuje. Tak właśnie robiłem, znaczy będziemy robić wszędzie. Znaczy tak od Crazy się tak nauczyłem w sumie, bo nie wiedziałem, że są takie rodzaje skrzynek. Właśnie.
Globskaja w końcu ogarnąłem. A zresztą widać jest różnica. One są takie tutaj z przyciskiem czerwonym jakby, a te są takim drewnianym. No jest znaczna różnica ogólnie, ale skrzynie są te same tak naprawdę. I to są normalne chesty. Tutaj. Jeszcze tu. Jeszcze zróbmy kilka. To będzie jedna, druga, trzecia, czwarta. Potrzebuję tyle. Nie, dobrze. Dobrze, bo 4 muszę zrobić. Boku. Tutaj. I tutaj. No i <laughs> właśnie w tym teksturpaku takie, że się mrygają, ale ten teksturpak po prostu trzymam, bo jest bardzo ładny. Nieważne nawet jak to mryga. Akurat mi to tak nie przeszkadza. Tutaj zalepmy. No i tutaj światełko trzeba zrobić, którego właśnie nie mam. Chcemy tutaj dasz. O, i będzie światełko. Może być takie, a nawet na środku. Tu gdzieś środek jest. Jeszcze to zbierzmy. Ten crafting. Gdzieś bym tu umieścił go. Zastanawiam, czy tutaj nie zrobić. Z tej strony. Tutaj. Dobra. Na górze. Jakby tu w ogóle zrobić to wszystko. Będą jakoś fajnie musimy to zrobić. Potrzebuję znowu craftingu. By nie chodzić na dół. Sobie tutaj robię go. Kilka schodów. Dobra, z 16 wystarczy. Miałem w ogóle tutaj tą ścianę przyozdobić jakoś fajnie, czyli coś takiego. Tu będzie. Tak. I tutaj. Tak zastanawiam. Jakby było. Nie, dobra, w sumie będzie ok. Myślę, że będzie ok. Myślę, że wypali. Się otwierają w tą stronę, ale jakoś tak dziwnie wyświetla się ta klamka. Ta klamka powinna być po środku. Jest też jakiś chyba błąd.
Ale nie wiem. A tutaj byśmy zrobili. Tutaj, tutaj. Tutaj. Dobrze. To jeszcze zrobimy. Się robi kolejna noc. Kolejna noc. Z każdej strony. Kolejna noc. Dobrze, no nie szkodzi. Skończymy tutaj tylko te płotki. Pewnie. Teraz zakończymy. Nie lubię, kurde, jak tutaj taką wtedy podczepione. Trzeba tutaj troszeczkę oddalić to. Dobra, i górą trzeba będzie się naprawdę tutaj zająć, myślę, ciekawie. Jeszcze od razu tutaj. Zaraz tu się znowu zrespi od groma potworów. Ja tutaj będę dalej działał, kończył, więc myślę, że w następnym odcinku będzie domek tutaj wybudowany. W tej jaskini też chcę coś zbudować. Być może właśnie zejście do Netheru. Wejście do Netheru, bo będzie teraz problem, że tam daleko po wyjściu będę. Tam daleko właśnie będę musiał sporo kawał biegnąć. No na szczęście od domku to nie jest w sumie tak daleko. Powinienem to widzieć w ten sposób. 1000 kratek. 1000, coś koło więcej. Nie wiem dokładnie. Bo troszeczkę dalej był ten domek wcześniej Purpose'a i Verteza. Teraz osiedlają się w nowych terenach. A więc ja się z wami żegnam. Dziękuję wam za oglądanie. No i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć, na razie, pa.